Witam w nowym odcinku z prezentacji nowego nabytku, jakim jest o prezentowana tutaj przyczepa rolnicza, ciężarowa. Jeszcze na ten moment jest ciężarowa. Muszę się udać na stację diagnostyczną, przerobić, i przerobić ją w papierach na przyczepę ciężarowo-rolniczą, bo ona będzie użytkowana rolniczo. Co za tym idzie, będzie mniejsze O C do zapłaty i będzie przegląd też dużo tańszy i będzie robiony wtedy co dwa lata, a tak mamy co rok. A i jeśli jest taka przyczepa, to ciężarowa, to chyba było coś, że trzeba pisać pismo do gminy, że będzie właśnie ona użytkowana w charakterze rolniczym, po to, aby nie płacić czterech tysięcy bodajże co roku podatku drogowego do gminy. Coś tak było. Pamiętam, jak kiedyś kupiłem D czterdzieści siedem, właśnie to tak było, zanim się ją przerobiło. A można to przerobić na stacji diagnostycznej, jej przeznaczenie. No i wtedy będzie no taniej, tak? A, a po co płacić, jak naprawdę ona będzie użytkowana rolniczo? Co? Większość swojego tutaj u mnie życia to ta przyczepa przestoi w żniwa, parę, parę akcji i później wywóz jakiegoś zboża w późniejszym okresie jesiennym czy, czy wios-, na wiosnę, a tak to. No i może jeszcze się przyda w kukurydzy, bo ona ma wywrot na wszystkie strony i ma otwierane doły, że można uchylić dół, to i właśnie przydałaby się też na akcji kukurydza, bo tam właśnie pod suszarnię to tak pasuje do tyłu wysypać. Nie tym sypem wąskim, tylko szerzej. Właśnie całą burtą tylną. A konkretnie jest to model przyczepy Autosan D pięćdziesiąt z przeróbką całej zabudowy oraz tutaj ramy dolnej i górnej, z przeróbką na przyczepę wywrotkę. Z tyłu mamy wywrot na kulach.
Czyli jest szerzej, stabilniej przy wywrocie, no i pewnie mocniej, bo jak, aha, no tutaj nie było wywrotu, no ale jak w tych starych to wszystko tam lubi mieć luzy. I co tutaj? A, tego nie było, tutaj mi sprzedawca dorobił, umówiliśmy się. Wyjście na drugą przyczepę na wywrot mam tutaj i hamulce jednoobwodowe, bo mam drugą D pięćdziesiąt pięć, to tam jest też jednoobwodowy układ, żeby to pasowało jedna do drugiej. Zaczep automat, wysyp, no i tutaj wysyp też mi się podoba, bo jest wąski. U mnie żmijką idzie to dość, no na moje warunki sprawnie, ale, ale chodzi o to, że jest wąski ten, yy, no, ten kosz, który tam mam taką prowizorkę zrobioną i do dmuchawy też jest wąsko, to lepiej jak jest tak, a nie jak w niektórych, że chyba tam jest czterdzieści w tych nowych przyczepach, no to trochę za szeroko dla mnie, ale tu jest idealnie. <clears throat> Co tam jeszcze? Błotniki ma z tyłu zamontowane. Opony to są, jak można zauważyć, tirowskie koła. Szerokość dwieście dziewięćdziesiąt pięć na osiemdziesiąt, R dwadzieścia dwa i pół. Takie były. Z takimi ją kupiłem. No, jakby były szersze troszkę, to na polu mogłyby być. Zawsze to trochę więcej te, tego oporu by stawiały, no żeby nie wpadały w ziemię, no ale dobra. Mamy takie. Nic tu nie, nie będę kombinował. No i hamulce tutaj są takie, nowe, nowe siłowniki. No i <laughs> oryginalnie jak była przerobiona, to było to na olejowym systemie, a u mnie w traktorach jest pneumatyka. I tutaj się z kolegą umówiliśmy i poprzerabiał mi. Jest tutaj butle. Uruchomił, bo ona była zawieszona, ale nie było tu nic podłączone pod ten system olejowy. A te siłowniki mają taką możliwość, że są uniwersalne. No i teraz mam też olejowy. Mogę tutaj zastosować hamulce olejowe, jak i pneumatykę. No i tutaj też sobie tak wymyśliłem, kolega mi tu dorobił ten zaworek prosty. Yy, nie chciałem mieć tam dwóch przewodów, że, że z ciągnika, bo to i tak trzeba wyjść tam, jak na skupie, zorientować się co i jak. I mam, że tutaj przełączanie przód, tył, przednia przyczepa, tylnia.
No i tak schludnie tu jest porobione. Te przewody akurat są. Tutaj mam tu też o takie ułatwienie do tych węży, żeby... Brakuje mi tutaj stopki na, na tym dyszlu. Coś trzeba pomyśleć, bo tak trzeba wysoko dość nogę podnosić. Podest jest do, do plandeki, można coś tam obserwować, jak tamte zboże się sypie z kombajnu. Mamy też tu drabinkę, <clears throat> czyli każdy wejdzie tutaj, nie tylko jakiś młody, sprawny, ale i, i ktoś mniejszy, i ktoś starszy się wdrapie, bo jest dosyć wysoka ta zabudowa, dół pięćdziesiąt, góra sześćdziesiąt. Yy, plandeka jest na paskach, że można sobie tutaj ją napiąć, ten deszcz nie będzie, woda stała, jak deszcz popada na plandece, przynajmniej pustej, bo tak wtedy to jest, jak jest zboże, to coś tam się podpiera, tak to na tych samych gumach to się zapadnie, wiadomo. No i to jest o, super sprawa, dolne otwieranie, ciach i ten, i się nam pięknie materiał wysypuje z przyczepy. No, można też tradycyjnie. Wtedy tutaj otwieramy tymi dźwigienkami i nam burta leci odwrotnie, że góra się otwiera, a nie dół. Co tam jeszcze? No na wyposażeniu plandeka. Może zaraz ją podniosę, zobaczymy jak to wygląda. Jakieś obrysówki są. Tutaj o rurki pozamykane. Taka dbałość o szczegóły. To mi się podoba. Opony nawet jak ją oglądałem, ona stała z oblepionymi. Nie było widać bieżnika, nic, a tutaj coś, coś jeszcze jest. Panie, na nasze potrzeby to ta opona pochodzi. Jeszcze. No, z takimi kołami to można już lecieć sobie po drodze. Nic się nie grzeje. Ogólnie to ta przyczepa zastąpiła tą, jak ktoś obserwuje kanał, moją D trzydzieści pięć, którą sprzedałem właśnie przez telefon. <laughs> Poszła. Ludzie są zadowoleni i niech służy sobie. To jest właśnie ta przyczepa, to jest jej następca. Chodziło mi o to, żeby było wywrot do tyłu. No i wiadomo, bo też jest większa, więcej pomieści.
A u nas są budyneczki małe, czyli jakieś przeładunki czy coś, to szybko właśnie musi iść ten żmijką lub dmuchawą, zależy gdzie się sypie i to idzie do tyłu. No najwygodniej tak, wiadomo, a na skupie no to na bok. No i też chodziło mi o to, bo dużo z przyczep jest w ogłoszeniach, że mają wysyp, ten dolny zrobiony, ale tylko z drugiej strony. A u nas przeważnie na skupie jest tak, że tą stroną właśnie, po której stoję, czyli na prawą stronę, żeby trzeba, trzeba wysypywać. No. A jak to wiadomo, w żniwa tam stoją kolejki tych, tych zestawów, żeby przejechać od drugiej strony, to jest kombinacja, bo ktoś cię tam zastawi, to a to, że się wpychasz, mogą powiedzieć, bo od drugiej strony wjeżdżasz. A tak to sobie stoję gdzie chcę i wysypuję jak chcę. I o to mi chodziło. No co jeszcze tu mogę powiedzieć o tej przyczepie? No, no i <laughs> tak się udało kupić ją, że, że kolorystycznie pasuje do tych naszych przyczep, które no, zostały i dalej będą jeździć u nas, bo mamy podobne kolory, zieloną zabudowę, dół, no powiedzmy, że też ciemny, bo tam jest w jednej czarny, w drugiej to jest do pomalowania, do zamknięcia w ogóle tam są te ramy, no ale dobra. Ale ogólnie z daleka ktoś spojrzy, no to kolorystycznie nam to się zgrywa. Mamy i plandeka też jest w takim, yy, to był chyba antracyt, tak jak ja zamawiałem na te swoje. Kolor antracyt. Także tu wszystko pasuje. No i też jest rodzina autosanek. Yy, no i co jeszcze? A, to, że ta przyczepa yy, po prostu mi się zmieści pod dach. A na przykład jakaś dłuższa to już mi nie wejdzie. No i to też jest duża zaleta, bo ja nie lubię, jak właśnie te maszyny niszczeją, stoją na słońcu, na tych deszczach. Jak jest pod dachem, to jest no super sprawa. No, no cena dość spora, sporo za to trzeba było dać, bo, bo te przyczepy się cenią, które są przerabiane na, na wywrotki, na trzy strony, na dwa siłowniki, to jest, no na takiej przyczepie to jest różnica dziesięć tysięcy. W tym samym, no wiadomo, nie będzie miała tyłu uchylanego, bo po co, jak ma na, dwa, na dwie strony, ale ten, Różnica w zakupie z przyczepy, która kipuje do tyłu, a, a na boki tylko, to jest dziesięć tysięcy, jak nic z tego, co, co patrzyłem po ogłoszeniach. No i udało się ją trafić dość blisko. pięćdziesiąt kilometrów case'em pojechałem wczoraj i, i przyczepę się przyprowadziło. Trochę lepiej jak godzinę się jedzie. Także nigdzie w Polsce, także koszt lawety mi tu odszedł. Jedynie paliwo. No i tak się zestaw prezentuje. Się nie można doczekać żniw teraz. Oby coś miała wozić ta przyczepa i mogła na siebie zarabiać. I się wracać. <laughs> Dobra, może uniosę, zobaczymy jeszcze spód. No i tak to się prezentuje. Po podniesieniu to jest maks. Maks wysokość unoszenia. No. Chyba wystarczy. No do zboża na pewno. A ziemia, no, chyba też. Nie ma tutaj żadnego tego linki ani zaworu, żeby odcinało. Właśnie nie wiem. Trzeba z tym uważać. No do, do góry no to nic tutaj się nie stanie, ale na boki, żeby nie przesadzić, jak ktoś inny by na przykład wsiadł. Może trzeba będzie coś pomyśleć o tym zaworku jakimś, żeby to odcinało. To widzę, że tam na filmikach inni jak tworzą te nowe przyczepy, zabudowy, remonty robią, to, to tutaj coś dają. Siłownik jest nowy, nie, nie znam producenta, po prostu czarny. Tutaj te uszy też z przodu konkretne. No. A i obrotnica tutaj była, coś mówił chłopak, że była przerabiana, bo tamta była wybita.
Tyle. Tutaj ma odbojniki takie gumowe, że na ramie stoją. Zawsze to będzie trochę amortyzować, ciszej to pracować po drodze. A, i odboje też ma takie konkretne. No, tutaj rama zamknięta. Fajnie. Wzmocnione to wszystko jest. No i zarejestrowana jest przyczepa, muszę tylko właśnie udać się na stację, ogarnąć to. A, i brakuje jej trójkąta, bo do tego, żeby ją przerobić, musi być jeszcze trójkąt. Że maszyna wolnobieżna. No i trzeba będzie jej tu go pewnie tak kupię naklejany, naklejkę i go przykleję i, yy, i tyle. Zaczep jest. To może być jako rolnicza. W sumie ona ma przegląd, no ale jak się to zrobi teraz od razu, to będzie już ogarnięte. No fajna, bardzo mi się podoba ta przyczepka. Udało się ją tutaj zaparkować w garażu. Większa już tutaj by się nie zmieściła, bo z przodu osiem dyszel i tak jest skręcony i podniesiony do góry. Tam jest dziesięć centymetrów zapasu jest, a tył to jest luzu centymetr. Na górę, no, na wysokość, no jeszcze coś tam zapasu jest. Ale już coś większego by tutaj nie zmieścił. Także o to, o co mi chodziło, czyli że sprzęt pod dachem schowany, to udało się to zrealizować i dosyć zabudowa też nie jest spora. Także na nasze gospodarstwo akurat ta przyczepa. I co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No wjechać nią też nie jest tak prosto, bo, bo wąsko, dosyć wąsko jest. Ten garaż nie był robiony pod takie sprzęty, tylko na te mniejsze. No ale udało się ją tutaj zmieścić.
No i co? Będzie czekać na żniwa. Zaczniemy pewnie od, od jęczmienia. Także coś tam będziemy nagrywać. Będzie co oglądać, jeśli kogoś interesuje te moje gadania. Także ja już tutaj swoją robotę wykonałem. Przyczepa przyprowadzona. Filmik nagrany. To teraz może ktoś właśnie, jeśli nie subskrybuje, kliknąć subskrypcję mojego kanału, dać łapkę w górę i zostawić komentarz, jak ta przyczepa Wam się prezentuje, czy warto takie kupywać, czy co. No, czymś trzeba wozić te zboże. A jeśli chodzi tutaj o cenę, no to nie wiem, czy, czy, czy mówić, czy właściciel, sprzedający by chciał, żebym tu ogłaszał. Cena, cena myślę, że rynkowa, każdy może sobie wejść w ogłoszenia, zobaczyć, po ile takie przyczepy chodzą. Nie jest mało, ale z drugiej strony zrobić to wszystko, pokupywać te wszystkie rzeczy, to pojeździć za tym, to też nie jest taka prosta sprawa. I tu się trzeba też narobić, no to wszystko jedno z drugim musi yy, współgrać. Także to tyle.